Szóste Mistrzostwa Bochni w narciarstwie alpejskim właśnie rozgrywają się o puchar burmistrza miasta. Kategoria klasy pierwsze, trzecie i oczywiście młodsi. Przypominam, że pierwsze, drugie, trzecie dekorujemy, a puchar burmistrza dostaje pierwszy, najszybszy zawodnik danej kategorii pochodzący z Bochni. Pierwsze miejsce, czas 40 sekund 729, Bucki Mateusz, Wola Radziszowska. Drugie miejsce, Czaja Paweł, Chełmiec, czas
47 550. I trzecie miejsce Włosiński Adam z Krakowa. Zapraszamy serdecznie. Pierwszy zwycięzca dostaje karnet, który uprawnia go do tygodniowych zjazdów na tym stoku. Jeszcze może to być w tym roku, ale równie dobrze może to być w przyszłym. Dziewczęta.
Pierwsze miejsce, piękny czas, 43 sekundy 368. Florek Patrycja z Laskowej, 2003 rok. Brawa.
Miejsce drugie, Sulicka Natalia, Brzyczyna. Zaledwie dokładnie o 1 sekundę różnicy. I miejsce trzecie, Pawłowska Joanna z Bochni. Brawa! Gratulacje, najlepsza zawodniczka z Bochni.
I kolejna grupa wiekowa. Bucki Dawid, Wola Radziszewska.
Drugie miejsce Daniel Szczepan, Bochnia. I trzecie miejsce Kaliski Paweł z Krakowa. Dla najlepszego bochnianina w tej kategorii wiekowej, a to był Szczepan Daniec z miejsca drugiego.
Dziewczęta, grupa druga. Pierwsze miejsce Czaja Dominika, Chełmiec.
Miejsce drugie Młynarczyk Julia, Limanowa. Miejsce trzecie Kulik Katarzyna, Laskowa. Najszybszą zawodniczką z Bochni została Rudnik Dominika z Bochni, no oczywiście z Bochni, grupa trzecia, gimnazjum dziewczęta. Miejsce pierwsze Warchoł Katarzyna. Brawo. Z Bochni, no wreszcie jest z Bochni, tak. Z czystym sumieniem będzie można dać teraz puchar. Miejsce drugie Furmańska Gabrysia z Bochni. I miejsce trzecie Biernacka Joanna z Brzeska. Zapraszamy serdecznie.
Kolejna kategoria to gimnazjum chłopcy. Pierwsze miejsce Daniec Wiktor, Bochnia. Brawo.
Miejsce drugie Czaja Sławomir, Chełmiec. Brawa, zapraszamy. I miejsce trzecie Kamil Warchoł. Szkoły średnie, grupa czwarta, chłopcy. Pierwsze miejsce Maciej Wlesy, Bochnia. Miejsce drugie Kurzeja Maciej, Kamienica.
I miejsce trzecie Waśko Maciej Limanowa. O. Dziewczęta, szkoły średnie. Miejsce pierwsze Masląg Aleksandra Laskowa. Miejsce drugie Rudnik Jennifer z Bochni. I miejsce trzecie Bogacz Katarzyna z Limanowej. Dla wszystkich medalistek. Kobiety Open. Niestety Maja Daniec nie zdążyła przejechać, mieliśmy tylko dwie panie. Miejsce pierwsze Ochej Bielak Dorota. I drugie miejsce Rodnik Urszula. Kolejna kategoria, senior, grupa szósta. Rajzel Łukasz, miejsce pierwsze Bochnia. Miejsce drugie Brzyk Przemysław Brzesko. I miejsce trzecie Woźniak Jarosław z Krakowa. Grupa siódma. Pierwsze miejsce, no tutaj z ogromnym fanklubem, także Grzesiu chyba nie wyjdzie tak szybko tutaj ze stoku.
Grzegorz Bębenek!
Bębenek, brawo! Miejsce drugie, Florek Marek Laskowa. Miejsce trzecie, Włosiński Robert z Krakowa.
I kolejna kategoria, weterani. Weterani. Miejsce pierwsze, Nosek Maciej. Jaki to weteran?
Miejsce drugie, Kurzeja Grzegorz Kamienica. Brawo! I miejsce trzecie, Biernacki Jacek z Brzeska.
Mam nadzieję, że to nie jest jakiś taki ostatni sukces, tylko początek. No mam nadzieję.
Tak jest. I ostatnia grupa wiekowa, grupa dziewiąta, grupa, jak usłyszałam tam z panami, jak rozmawiałam, no właśnie, Open, Senior, Dinozaur, ale co to? Po prostu grupa wspaniałych mężczyzn i pierwsze miejsce
Grzyb Kazimierz Brzesko.
Miejsce drugie, Daniec Edward. I miejsce trzecie, Warzecha Henryk z Krakowa. Oczywiście i pan burmistrz wręcza puchar dla najlepszego bochnianina tym razem. Jest to Edward Daniec,
Najstarszy zawodnik. 1940 rok urodzenia, myślę, że mogę powiedzieć. Czwarte miejsce, zapraszam pana Muszyński Zbysław z Bochni.
I oprócz dyplomu uczestnictwa otrzymuje pan też nagrodę, karnet na tydzień szlifowania jeszcze swoich
umiejętności tutaj na stoku. Gratulujemy serdecznie. Tam jest w środku, ja patrzyłam, jest na pewno, tak jest, banknoty nie, tak jest, numerowane banknoty spisane oczywiście dla najszybszego zawodnika dzisiejszych mistrzostw. A najszybszy Najlepszy. I to aż po raz drugi w ciągu tych 2 lat jest Daniec Wiktor z Bochni. Gratulacje, bardzo proszę na podium.
Do zdjęcia chociaż właściciel bardzo
stacji tej przyjaznej dla nas.
Zapraszamy.
Włodzimierz Chwastek, panie burmistrzu, dla najlepszego organizatora, to nie ja, to pan Chwastek. Zapraszamy pana Chwastka od miasta, od was, najlepszy organizator, współorganizator oczywiście, ale tylko wtedy, kiedy ja robimy razem imprezę.